Jest ze mną Marcin.
Jestem.
Jesteś. Marcin, to jest twoje.
Dzień dobry wszystkim, znaczy dobry wieczór. Tak, to jest moje. Autentycznie moje.
To stań sobie na tle, żeby było na tle i jest to, jest to twój pojazd.
Stań sobie na... Dobra, stanę sobie na tle.
Co się stało, że wszedłeś w jego posiadanie?
Tak.
A bardzo fajny.
To się stało tak, że mój tata zawsze o takim marzył już od swoich takich najmłodszych szkolnych lat, a myśmy mieli taką zaprzyjaźnioną starszą panią, która taki samochód, ten samochód konkretny miała od nowości. No i on się z nią dogadał, jako żeśmy się znali, że e, będzie miał u niej tak zwany pierwokup, kiedy ona zdecyduje, że go sprzedaje, bo ten, samo, ten samochodzik używała no ładnych parę, jak nie parę dziesiąt lat. No i w pewnym momencie po prostu jak on się zaczął sypać.
Ty, ale czekaj, twój tata się dogadał, tak?
Tak, mój tata się dogadał, bo to było jeszcze koło dwa tysiące dziewiątego roku, coś, coś, coś w tamtym rejonie. Bo ja byłem wtedy jeszcze w podstawówce. No i tata się z tą panią dogadał, z panią Basią, że odkupi od niej ten samochód, kiedy ona już będzie chciała go sprzedać.
Mhm.
I w momencie, kiedy on się zaczął troszeczkę bardziej sypać i stał się trudniejszy w utrzymaniu, no to ona już podjęła decyzję, że najwyższy czas, a że tata jest y, z wykształcenia inżynierem y, po budowie maszyn i to właśnie na kierunku samochody, ciągniki, a z zawodu no trochę mechanika, trochę diagnosta stacji kontroli pojazdów, no to wiadomo było, że sobie poradzimy z tym autkiem jako tako, przynajmniej ze strony mechanicznej.
Mhm. Ty czekaj, wsiądziemy sobie do niego, wsiadaj.
Tak, do, do przodu tu.
Idziemy. No, chyba tak. Pięknie utrzymany.
Musi tak ten, jak, jak na zamkniętych drzwiach, to trzeba tak czasnąć.
Mhm. Dobra, czekaj. Mhm.
Yy, no i tata właśnie umówił się na ten pierwokup. W końcu kupiliśmy ten samochód, to było około chyba dwa tysiące dziesiątego, jedenastego roku. Tak mniej więcej jak próbuję sięgnąć pamięcią. No i długo, długo nic się z nim nie działo. On sobie stał w garażu, to w zasadzie to u moich dziadków, w domu po dziadkach. Raczej, że u dziadków, bo jeszcze wtedy żyli. Yy, I tak sobie stał i czekał po prostu na lepsze czasy. Czekał, aż się zbiorą pieniążki na remont i aż ja się zbiorę z ogarnięciem się trochę bardziej z, z mniej podstawówkowego do bardziej gimnazjalnego, licealnego życia, żeby się za ten samochód zabrać. I tak wyszło, że koło mojej drugiej klasy gimnazjum już przycisnąłem tatę trochę, mówię: tata, fajnie by było coś z tym samochodem zrobić. Akurat była taka sposoby, że, że nie mieliśmy za bardzo co robić w wakacje. No i tata ten samochód praktycznie rozebrał. No nie do gołej blachy, bo silnik i tam trochę środka, skrzynia biegów, wszystkie takie rzeczy zostały w środku. No ale tak z grubsza przygotował do remontu blacharskiego. Samochód po wakacjach pojechał do zaprzyjaźnionych blacharzy, tam przestał dwa lata, oni go tam sobie w przerwach dziubali, dziubali, dziubali. No i tak po dwóch latach wydziubali.
I już później ja przejąłem w pewnym sensie pałeczkę i będąc w drugiej liceum jakoś mniej więcej, no w okolicach osiemnastki złożyłem ten samochód już prawie że sam. No tata mi oczywiście pomagał i tam zawsze jak czegoś nie wiedziałem, co, co gdzie przykręcić, no to telefon do taty, tata, pamiętasz gdzie to było?
Mhm.
I żeśmy razem jakoś kombinowali ze złożeniem tego samochodu. No i tak to było.
No ale powiedzmy też, że ten samochód jest dosyć nietypowy, bo takich samochodów zbyt dużo nie ma, nie?
Na...
Bo to jest zastawa tysiąc sto P, P od tego, że jest, że polski.
Tak. tysiąc sto P. Mhm. P od że Polski, teoretycznie przynajmniej. Bardziej to jest teoria niż praktyka, no bo w zasadzie to P to oznacza, że są pasy przypinane w F S O, koła przykręcane, emblemat przykręcany i to chyba by było na tyle.
Mhm.
No tam różni badacze historii tych samochodów różnie twierdzą.
Ty, a powiedz mi, przepraszam, że ci przerwę, powiedz mi, te dywaniki to też część oryginalnego P? Chyba nie.
Nie, to, to jest Leroy Merlin osiem złotych sztuka.
Ale pasują bardzo dobrze do...
Szukałem, bo mnie zawsze kręciło, jak w Wołgach mieli Ruscy tak porozkładane te dywany i mnie to się zawsze podobało, to mówię, a to jak zrobię, to sobie złożę taki, to znaczy sobie kupię taki.
A tak. Ale powiem ci, że wszedłem i naprawdę mega klimatycznie to wygląda, naprawdę. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś miał dywan w samochodzie, ale taki, wiesz, dywan, dywan.
<laughs> Tak, to jest dywanik domowy typowo.
Natomiast dywanik domowy. Powiem ci, że naprawdę super jest zrobiona ta tapicerka. Ona była, to, to jest oryginalna, nieoryginalna?
Tak, ona też nie jest, nie, właśnie nie, niestety oryginalna nie przerwa, nie przetrwała.
To jest twój, wasz wymysł z tatą.
To jest nasz wymysł, znaczy nasz, no tapicer to wiadomo robił, bo my to akurat byśmy tego nie umieli, ale zbliżone.
Mhm. A dobra, zapytam cię teraz tak szczerze, bo zacząłeś w ogóle całą opowieść o tym, że masz piękny samochód, ale to było marzenie taty, a czy to jest też twoje marzenie, czy to jest spełnienie marzenia taty twojego?
Tak.
Bo wiesz, bo tak się zastanawiam, czy na przykład yy, gdzieś tam w tyle głowy nie masz jakiegoś innego klasyka.
Znaczy, yy, nie, nie mam, bo, yy, znaczy, pff, miałem i już się stałem jego posiadaczem też, ale to jest Żuk A piętnaście z siedemdziesiątego roku z wajchą tu O przy kierownicy, taki tak zwany smutek w strasznym stanie, niejeżdżący, rozebrany teraz praktycznie do gołej śrubki i też będziemy go razem z tatą robić.
I za parę... No. Dobra, dajesz, co to? Okej. W jakim stanie? Jeżdżący?
Te, teraz już naprawdę tak, yy, no to jest auto, żeby, które kupiliśmy, żeby się uczyć robić blacharkę, lakiernictwo i takie tam, yy, takie tam pierdółki.
Mhm. Pokażemy jeszcze tutaj detale. Mów, mów, no.
No a ten samochód, to się śmieje, ta zastawa to w sumie bardziej mnie wybrała, no bo to właśnie było spełnione, to znaczy to jest spełnione marzenie mojego taty, a że ja się wkręciłem w to bardzo, no to w zasadzie przejąłem ten samochód, no bo tata tam mówi, to co ja tym będę jeździł, masz synek jeździ, miej sobie, ciesz się.
Mhm.
No i w sumie bardzo dużo mi ten samochód dał i to, że tata tak mnie jakoś wkręcił i rozpalił we mnie tę pasję motoryzacyjną, bo dzięki temu zawsze jest to coś takiego innego, jak się spotyka z ludźmi, to zawsze jest inny temat, na który można pogadać i jak się okazuje, to jest bardzo fajna taka później cecha.
Mhm. No jasne. Mhm. Dobra, oglądniemy sobie jeszcze go wewnątrz. Mhm. Pięknie. To opowiadaj pokrótce.
No, tu, tutaj pod maską jest co oglądać, bo to jest widok stosunkowo niecodzienny, jak się pomyśli o tych takich typowo demoludowych albo raczej typowo P R L-owskich samochodach typu duży Fiat czy Polonez, gdzie napęd był klasyczny, silnik z przodu wzdłużnie i napęd na tylną oś. Tu jest wszystko inaczej, tu jest silnik poprzecznie, skrzynia biegów jest obok silnika, czyli już nie tak jak w Mini, że jedno pod drugim, tylko jest obok taki już zupełnie nowoczesny i w zasadzie współczesny układ. Napęd na przód, czterobiegowa skrzynia biegów, no i jak widać jest to tak fajnie pomyślane, tak zorganizowane, że nawet koło zapasowe się jeszcze pod maskę zmieściło.
No właśnie.
Tu powinien być jeszcze lewarek, ja go mam w bagażniku, tylko że brakuje mi takiej Takiego gumowego haczyka, jakby, nie wiem jak to nazwać, takiej opaski, żeby to on się trzymał, a jak inaczej go tutaj wsadzę, to potem lata, brzęczy i mnie denerwuje, więc jeździ sobie lewarek oryginalny w bagażniku.
Mhm. Mhm. Ten samochód jest, to jest projekt skończony? Czy jeszcze, bo jak tak patrzę, to naprawdę w super stanie jest.
Znaczy, wiesz co? On jest skończony jak skończony. On był poratowany blacharsko tak, żeby się nie, nie złamał i nie rozjechał. A reszta to już tak, co potrzeba i kiedy potrzeba. Jakaś osłona pęknie, no to wymieniamy.
Mhm.
Gdzieś się zaczyna lać olej, no to się szuka problemu, szuka się źródła i tak.
No ale to już jest takie na bieżąco, nie?
To jest takie na bieżąco, bo on remontu mechanicznego nie miał. Ma przebiegu tam aktualnie sto dwadzieścia pięć tysięcy z groszami i on nie miał nigdy robionego remontu silnika, także to w zasadzie jest wszystko tak jak było.
Mhm.
Jedyne co ja tutaj mechanicznie tak z grubszej, z grubej żeśmy pogrze-, pogrzebali, no to jest założony włoski gaźnik Webera, bo w oryginale powinien być I P M Beograd, to jest taka jugosłowiańska firma.
Mhm.
No ale to jest w zasadzie ten sam typ, bo ten po prostu ktoś sprzedawał na Olixie nowe takie gaźniki, no to mówię, a biorę, bo wiadomo, z tymi gaźnikami to nigdy nie wiadomo, kiedy się tam zacznie coś z nich lać, a ten oryginalny to trochę...
Mhm. Dobra. Zaglądnijmy jeszcze do bagażnika. Jak ktoś by się wybierał...
O, to bagażnika to ostrzegam, że jest syf.
<laughs> Ale zobaczmy tylko wielkościowo, nie?
Wielkość, a wielkościowo to też jest fajnie. On wielkościowo się stąd, jak się patrzy, jest nieduży, ale on tam dosyć daleko, głęboko sięga.
Bo on jest... Dla mnie zawsze to była taka fajna alternatywa, znaczy alternatywa, takie coś między dużym Fiatem a e, maluchem, nie? Coś takiego, że...
No tak, bo to jest taki pomost w sumie troszeczkę, ale fajne w nim jest to, on jest o wiele prakty- bardziej praktyczny moim zdaniem od dużego Fiata, bo tylna kanapa się kładzie, się rozkłada i wtedy ta przestrzeń bagażowa robi się już taka znacznie spora, więc jakby ktoś miał gdzieś jechać w dwie osoby, no to naprawdę można napchać, a napchać do tego samochodu.
Mhm. Mhm.
No już pomijając fakt, że gdyby nie miał tej modyfikacji, którą żeśmy z tatą poczynili tak dla prowizorycznej poprawy bezpieczeństwa, czyli zagłówki są zdaje się z dużego Fiata albo Poloneza, no to normalnie te się fotele z przodu ich nie miały i w zasadzie jakby je tak przesunąć maksymalnie do przodu i rozłożyć na płasko, to się robi takie łóżko w tym samochodzie, więc to jest takie auto naprawdę wyjazdowe.
Mhm. Okej. Okej. Ty zróbmy kółko jeszcze, zobaczymy, jak się nim jedzie.
Kółko, jasne.
W sensie przejedziemy kawałek i przód jeszcze trzeba zamknąć. Ja wsiadam jako pasażer.
No muszę tak naprawdę trzasnąć, bo to jest cecha tego samochodu, że ma, jest bardzo niesztywny.
Dobrze. Trzaśnięte.
I jak, bo to jest wada, to jest autentyczna wada, nie jak zwróciliście uwagę, to tam pod maską była wsadzona rozpórka kielichów. Ona jest produktem serbskim już takim bardziej współczesnym, bo Serbowie się ogarnę, zorientowali, że ten samochód się rozchodzi. To jest jego naturalna wada, że po prostu rozchodzą się kielichy.
Mhm.
No i stąd trzeba trzaskać drzwiami i tak dalej, bo on po prostu nie jest zbyt sztywny.
Dobra. Jedziemy kawałek, zrobimy sobie, no kawałek, dosłownie kawałeczek i wracamy.
Tam w tamtą stronę?
Zobaczymy.
Ile nim robisz rocznie?
Ostatnio liczyłem, chyba w zeszłym roku zrobiłem jakieś koło pięciu albo ponad pięć tysięcy. Stosunkowo niedużo, ale ja w zasadzie jak jest lato i jest stosunkowo ładna pogoda, to ja nim jeżdżę tyle, ile się da, bo po prostu uwielbiam jeździć tym samochodem. No to jest wspaniałe, yy, stwarza dużo frajdy, a jak jechałeś, to wiesz, że tym w sumie nie jedzie się tak jakoś wyjątkowo zabytkowo.
No powiem ci, że naprawdę, ja kilka razy jechałem i...
To jest auto, które bez problemu porusza się w ruchu miejskim takim do siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę i nie ma większych problemów.
No jedzie cichutko. Tak.
Znaczy stu to nie wolno.
Ale to nie jest twoje daily, nie?
Nie, daily nie, bo zimą, e, przyznaję się bez bicia, stoi w garażu i e, czeka po prostu, aż stopnieją e, śniegi i spłynie sól, bo po prostu się boimy, żeby no nie przeżarła go korozja, bo on był w strasznym stanie blacharskim, jak żeśmy go kupili. E, w zasadzie to blacharze jak go robili, to aż się śmiali, że ten z miejsca tego samochodu to jest na złomie, a nie w warsztacie blacharskim, więc w zasadzie w pewnym sensie troszeczkę uratowany. No i z tego względu po prostu zimą nie jeżdżę, bo się, no autentycznie się boję, że on przegnije, a już wiem, że zaczyna gnić w jednym miejscu, pomimo że jest tam pięć lat mniej więcej po tym remoncie blacharskim, znaczy po jego zakończeniu, bo on się zaczął i trwał trochę. Yy, więc yy, no staram się po prostu unikać soli, ale jak pierwszy deszcz przychodzi, podnoszą się trochę temperatury, że olej troszeczkę rzadzieje, że tak powiem, no to jeżdżę ile się da. Jak nie ma zagrożenia, że będzie gradobicie, które mi szyby powybija, to staram się jeździć.
To jeździsz.
To jeżdżę, bo tak, tak.
No to, no to delektujmy się w takim razie przejazdem. Sama przyjemność.